Jeszcze zanim zaczniemy rozważanie, to ja zapraszam tutaj wszystkie dzieci. Poczynające kanikuły, dzieci, prochodzicie, pomolicie za bezpieczny dla was czas. Chodźcie, dzieci. Pomodlimy się. Nie ma dzieci. No, są. Chodźcie, Nazar. Solomika, dawaj. Z rodzicami, można z rodzicami, no. Albo z ciociami. Chodźcie, chodźcie, pomodlimy się. Nie. Chodźcie, chodźcie. Chodźcie, usiądźcie. Co? Chyba tych dzieci było więcej, co? Jeszcze jest? Nie. No dobrze. Wiem też, że jest jedna jeszcze studentka, która ma egzamin w poniedziałek. Zapraszamy ciebie. Tak? Chodź do nas. Tak. Chodźcie, studentka. Chodźcie, chodźcie. Siadajcie razem z nami. Jak ja tu siedzę, to i wy możecie. Chodźcie. Zróbcie tam miejsce. Charlie. Chodźcie, chodźcie. Dobrze. A my będziemy się modlili o bezpieczny czas, o wakacje i o egzaminy jeszcze ci, którzy mają. Drogi Panie, prosimy teraz o dzieci, aby miały bezpieczny czas podczas wakacji, a także jeszcze te egzaminy, które zostały, żebyś pomógł, Panie, studentom, uczniom zaliczyć. Dziękujemy za to, że mamy tutaj tę młodzież i te dzieci u nas i prosimy o błogosławieństwo dla nich w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen. Dziękuję bardzo. O, ja na koniec dodam. Dziękuję. Zasada ziarna. Ziarno pszenicy.
Po grecku hokokos tu situ. Kokos, tak, to jest ziarno. Nie, to jest po grecku, a po hebrajsku nie wiem. Ale Nowy Testament spisany jest w języku greckim. No więc apostoł Jan, pisząc Ewangelię, użył takiego właśnie słowa. Pszenica ma trzy fazy rozwoju. Rozwój początkowy, tworzenie części generatywnych i tworzenie plonu. Rozwój początkowy to wtedy, kiedy ziarno zaczyna kiełkować. To tworzenie części generatywnych brzmi bardzo naukowo, a to jest nic innego jak formowanie się liści, systemu korzeniowego, płodnych kwiatów i źdźbła. Czyli no to wszystko, co później widać. No i w końcu tworzenie plonu, czyli rozwój ziarniaków, napełnianie tych ziaren, które później zostaną zebrane i z nich się zrobi mąkę, prawda, i chleb, i inne wypieki. Więc Jezus mówi, ziarno musi umrzeć. Dziwne, jak ziarno może umrzeć? Zazwyczaj o ziarnie nie mówimy, że żyje albo umiera. Ewentualnie, że żyje, ale umiera. Musi przestać być ziarnem. Ziarno musi zacząć być rośliną. Musi, jeśli chce, wydawać obfity plon, obfity owoc. Jeśli z jednego ziarna ma być wiele ziaren, to ziarno musi przestać być ziarnem. Musi zacząć być rośliną, musi dojrzewać, rosnąć i wydawać plon. Jeżeli tego nie zrobi, jeżeli się bardzo uprze i powie, ja nie będę rośliną, ja będę tylko ziarnem, to Jezus mówi, pojedynczym ziarnem zostaje. To już nie przynosi większego plonu. Wpadło do ziemi, może warunki były niesprzyjające, może to ziarno jakoś się tak obraziło i powiedziało, ja nie będę rośliną. No i nie przynosi owocu, nie przynosi plonu. Jezus potem mówi, kto miłuje swoje życie. Tam w tym konkretnym tekście jest użyte słowo psyche. To może oznaczać psychikę, może oznaczać duszę, życie, oddech albo ja, moje wewnętrzne ja. Kto miłuje swoje ja, zniszczy je. A kto nienawidzi swojego ja na tym świecie, zachowa je do życia wiecznego. I tam już jest to użyte słowo zoe, życie. Życie wieczne, zoe aionon. Kto miłuje swoje ja, zniszczy je. W przekładzie Biblii Warszawskiej mamy napisane utraci je. Ale nawet tam Jezus używa słowa, że On je zniszczy. Kto miłuje to, co ma.
Czy zdarzyło wam się kiedyś tak bardzo chcieć czegoś, że straciliście to właśnie, na czym wam bardzo zależało? Albo tak bardzo martwiliście się o coś i to właśnie się stało. Co musi w nas umrzeć? No bo przecież Jezus nie zachęca nas do tego, żebyśmy naprawdę umarli. W innym tekście czytamy, że Jezus przyszedł po to, aby Jego owce, Jego dzieci miały życie i obfitowały. Więc to nie chodzi o dosłowne rozumienie, że musimy umrzeć. Coś w nas musi umrzeć. Musi to umrzeć właśnie to ja. Przekształcić się w coś pełnego, w coś dojrzałego, w coś, co przetrwa i przyniesie plon w życiu wiecznym, nie tylko w doczesnym. Nasze ja, to co jak myślimy sami o sobie, to co jest w naszej głowie, nie wzięło się znikąd. Jest to wyobrażenie nas o nas samych. Kiedy myślicie ja, to coś o sobie myślicie, że jesteście jacyś. Kiedyś w szkole uczono nas pisania charakterystyki. To mogła być charakterystyka bohatera literackiego albo charakterystyka, no, ciebie. Opisz swoje cechy charakteru, swoje cechy fizyczne, co lubisz robić, czego nie lubisz robić. To tam cały jest jakiś taki konstrukt, jak to napisać. Nie wzięło się to znikąd i wcale nie jest powiedziane, że to jest takie bardzo prawdziwe. Bo po pierwsze to, jakim jesteśmy, za kogo się uważamy, bierze się od opinii innych ludzi. Zazwyczaj na początku od rodziców albo opiekunów, od nauczycieli, od kolegów, koleżanek w szkole, na studiach, w pracy, albo od przyjaciół, znajomych, albo od braci i sióstr w kościele, od autorytetów, od osób, które obdarzamy jakimś autorytetem. I kiedy one coś o nas powiedzą, tam się zaczyna coś kształtować. Jak ja samego siebie postrzegam, co myślę o samym sobie, czy lubię siebie, czy siebie nie lubię, co lubię, czego nie lubię. Ponadto kultura, w której żyjemy, również kształtuje to nasze ja, to nasze ziarno. Również ma wpływ poprzez różne wartości, kodeksy etyczne, wiedzę naukową, program nauczania w szkole, systemy filozoficzne poprzez sztukę, ale też poprzez media, poprzez YouTube, TikTok, Instagram, Facebook, poprzez gazety, jeśli ktoś jeszcze czyta, przez radio, przez to wszystko, co do nas dociera, to również jakoś nas kształtuje. Na przykład choćby przez to, że pokazuje, jakimi chciano by nas widzieć, jakimi by chcieli, żebyśmy byli.
Jak kultura nas kształtuje, jakie wartości nam serwuje. I w końcu społeczeństwo. Oceny, trendy, zachowania społeczne, struktura społeczeństwa. To wszystko kształtuje nas. Ale wcale nie jest powiedziane, że to jesteśmy prawdziwi my. To wcale nie jest powiedziane, że jak tam kolega z klasy powiedział, że jestem głupi, to ja jestem głupi. Może jestem, ale to nie dlatego, że on tak powiedział. Rozumiecie? A jak gazety przedstawiają, że kobieta to ma być bardzo jakaś tam, nie wiem, szczupła, wysoka i jeszcze, nie wiem, czy opalona, czy dzisiaj to już raczej w drugą stronę zmierza, no to nie znaczy, że tak ma być. A jak sąsiad mi powie, albo zobaczę u sąsiada, że on kupuje sobie nowy samochód, chociaż ma dwuletni, wcale nie zły, ale sobie zmienia, bo co mu tam, to nie znaczy, że ja tak muszę robić, prawda? Co musi w nas umrzeć, to ja znajduję takie trzy rzeczy. Może być ich więcej, ale akurat na myśl przyszły mi takie trzy rzeczy. Po pierwsze, iluzja. Musimy najpierw dowiedzieć się, że nasze ja podsuwa nam iluzję, że żyjemy w świecie nieprawdziwym, że wiele rzeczy, które myślimy na temat samych siebie, nie są prawdą. Na temat tego, jak myślimy o świecie, o innych ludziach. Ta iluzja generuje pragnienie, że chcemy czegoś, chcemy być jacyś, chcemy coś mieć, chcemy coś zrobić. I kierujemy się tym pragnieniem, tym chceniem. I wydaje się, że tego potrzebujemy, czego chcemy. Ale ile razy było tak, że dostaliśmy to, czego chcieliśmy, zrobiliśmy to, co chcieliśmy zrobić i może nawet przez chwilę byliśmy radośni, ale nie byliśmy szczęśliwi. Bo nowy samochód za chwilę przestał być nowy, nowa pralka za jakiś czas przestała już cieszyć, bo to jest takie oczywiste, że jest nowa pralka, że już nie skacze do sufitu, że nie wiem, wszystko nam się należy. No to są takie przerysowania, ale ile razy pogoń za tymi pragnieniami nie doprowadza nas do spełnienia. Jest to tylko iluzja, że jak będziemy mieli to, co byśmy zawsze chcieli, to wtedy będziemy szczęśliwi, ale gdy już to mamy, to nawet jeśli jesteśmy szczęśliwi, to przez jakiś czas, bo wszystko wokół nas przemija. I w końcu przywiązanie, pragnienie rodzi przywiązanie do rzeczy materialnych, do pieniędzy. Zobaczcie, że nawet dzisiaj nie trzeba gubić pieniędzy, żeby one straciły na wartości. Żeby stać się biedniejszym, nie musicie zgubić 100 złotych. Wystarczy poczekać.
Jesteśmy przywiązani do wygody, do pozytywnych emocji, do radości, no bo każdy je lubi. Te pozytywne emocje, one są naprawdę fajne. One nas napędzają. Chcielibyśmy być ciągle szczęśliwi, ciągle na takim wysokim poziomie euforii. Ale to nawet nie jest zdrowe dla naszego mózgu. Jesteśmy przywiązani do innych ludzi albo do różnych zachowań. Ale każda z tych rzeczy jest nietrwała, przemijalna, podlega zmianom i w końcu zanika. Nic więc dziwnego, że jesteśmy nieszczęśliwi, że cierpimy, bo przywiązujemy się do rzeczy, które nie są trwałe i które nie mogą dać szczęścia. A więc iluzja to, że żyjemy w jakimś wyimaginowanym świecie, wyobrażonym, wyfantazjowanym, prowadzi nas do pragnienia, że czegoś chcemy, a to pragnienie prowadzi nas do przywiązania. Ale życie wieczne rządzi się innymi regułami. I wcale nie musi to nasze doczesne życie wyglądać tak, jak powiedziałem. W miejsce iluzji może przyjść prawda. Może przyjść oświecenie. Możemy poznać, co naprawdę jest w życiu ważne. Możemy poznać prawdę o przemijalności życia materialnego, o nietrwałości, ale jednocześnie prawdę o miłosiernym i wiecznym Bogu, który nie przemija i który jest źródłem prawdziwego szczęścia. A gdy zaczniemy doświadczać tej prawdy w naszym życiu, a więc doświadczać miłosiernego Boga, pojawia się w naszym życiu wdzięczność. Zamiast ciągle nienasyconego pragnienia, zaczynamy być wdzięczni za to, co mamy. Nie gonimy już ciągle za czymś, bo okazuje się, że mając miłosiernego Boga, tego, który nas kocha, naprawdę mamy wiele, jeśli by nie powiedzieć, mamy wszystko. To jeśli mamy wszystko, to czy nadal jeszcze czegoś nam potrzeba? Tylko wtedy, jeśli nie nauczymy się wdzięczności. A jak nauczymy się dziękować Bogu za to, co mamy, to naprawdę zobaczycie, że jest tego wiele. I zupełnie inaczej patrzy się na życie, inaczej patrzy się na siebie, inaczej patrzy się na całą rzeczywistość. I to są już badania naukowe, psychologiczne, które pokazują, że człowiek wdzięczny zupełnie inny ma dobrostan psychiczny. I to wcale nie musi być osoba jeszcze wierząca. To po prostu człowiek, który dziękuje za to, co ma, który umie dostrzegać plusy swojej rzeczywistości.
I w końcu w miejsce przywiązania może pojawić się miłość. Miłość, która wcale nie trzyma na siłę tego, co nam się wydaje, że jest dla nas takie ważne. Bo mając Boga, który jest miłością, mamy wszystko. Chyba tylko Jego powinniśmy się trzymać z całych sił, ale wszystko inne można puścić. Ja wiem, że łatwo się mówi, ale od mówienia się zaczyna. Czasami jakaś myśl wpadnie nam do głowy i ona rozpoczyna ten cały proces przemiany. Czasami trzeba usłyszeć jeszcze raz to samo, co słyszeliśmy tyle razy, bo może akurat dzisiaj to ziarno padnie na dobry grunt. Inaczej zaczynamy postrzegać samych siebie. Inaczej zaczynamy postrzegać innych ludzi wokół nas. Okazuje się, że nie jesteśmy już tylko małym człowieczkiem pędzącym w tłumie. Nie jesteśmy już tylko nic nieznaczącym atomem w zimnym wszechświecie. Jesteśmy częścią Boga, bo apostoł Paweł powiedział w Dziejach Apostolskich, w Nim żyjemy, poruszamy się i jesteśmy. On jest tym, który nam daje to życie. I człowiek, który sobie tego nie uświadomi, błądzi. A w nas zamieszkuje Duch Święty. Ewangelia Jana 14:23. Jezus powiedział, że jeśli umiłujemy Go i wysłuchamy Jego nauki i przyjmiemy ją, to On z Ojcem przez Ducha Świętego przyjdą i zamieszkają w nas. Można sobie wyobrazić to umieranie na kilka sposobów. Podam kilka przykładów. No to nasiono, które już mówiłem, ziarno, kiełkuje w ciemności w ziemi, ale rozkwita na powierzchni. Winogrono trzeba zmiażdżyć, żeby powstał sok. Kamień trzeba oszlifować, aby został uznany za dzieło sztuki. Oliwki są tłoczone, żeby powstała oliwa. Węgiel musi być spalony, aby dawał ciepło, a stal jest hartowana, aby uzyskać większą wytrzymałość. Niestety, ale umieranie ja nie jest natychmiastowe. A może właśnie na szczęście. To się nie dzieje z dnia na dzień. Umieranie ja to proces, a więc ciąg pewnych zdarzeń rozłożony w czasie. Ponadto nie jest to łatwy proces, jest on trudny, a nawet bolesny i często prowadzi przez cierpienie, ale nie do cierpienia. Bo to cierpienie związane jest właśnie z tym przywiązaniem. Tak bardzo sklejamy się z rzeczami wokół nas albo z osobami.
Że kiedy Pan Bóg dopuszcza do nas sytuację, że to nas rozdziela, to nie tylko rozdziela, ale to nas rozdziera. Bo się tak mocno skleiliśmy, tak mocno się przywiązaliśmy do tego życia ziemskiego, że jak to nam jest nagle zabrane, to jest wielkie halo, wielkie oburzenie. No jak ty, Panie Boże, mogłeś mi to odebrać? Przecież ja byłem z tym sklejony, przywiązany, przecież to już było moje, to w zasadzie byłem prawie ja, to tak jakbyś odebrał mi część samego siebie. A może Pan Bóg właśnie chce nam pokazać, że to nie jesteśmy my, że to nie jest część nas samych, że my żyjemy w jakiejś iluzji. Jesteśmy tak zżyci z materią, z doczesnością, z tym, co istnieje na świecie, że trudno nam się od tego wszystkiego odkleić. Ale jest to jedyna droga, która pozwoli nam dotrzeć do Boga, który wystarczy nam, który naprawdę nam wystarczy. W jaki sposób to ja może umierać? W jaki sposób to ziarno może obumrzeć? No Bóg może dopuścić do różnych trudnych wydarzeń. Chociażby kradzież samochodu, telefonu, niesprawiedliwe traktowanie w szkole, w pracy, w kościele, obraza, zwyzywanie, że ktoś nas wyzwał, że ktoś poszargał naszą godność, do której przecież tak bardzo jesteśmy przywiązani. No jak to? Żeby mnie tak zwyzywał? Pastora? Utrata pracy, utrata zdrowia, rozstanie z bliską osobą w wyniku, nie wiem, wyjazdu służbowego, a może nawet rozstanie się miłosne, rozwód, zdrada przyjaciela, a może wojna i konieczność wyjechania z własnego kraju, a w końcu choroba lub śmierć najbliższych. Bóg może dopuścić różne sytuacje, żeby nas odkleić od tego, czym my nie jesteśmy i co nie jest prawdziwym życiem wiecznym. Nie zawsze nam się to podoba. Ale czy zawsze dobre rzeczy się nam zawsze podobają? Jest takie powiedzenie, nie wiem, czy słyszeliście, może nie, ale gdzieś tam słyszałem w swoim życiu, co jest na obiad, czy będzie smaczny, czy zdrowy. Wiele rzeczy jest takich, że to, co jest dobre, nie zawsze jest przyjemne. Ale trudno osiągnąć to wyzwolenie, trudno otrzymać to zjednoczenie z Bogiem, jeśli tak bardzo kurczowo trzymamy się wszystkich innych rzeczy, tylko nie Boga. Co zrobić? Zapytacie. I cieszę się, że zadajecie to pytanie.
W większości tych zdarzeń trudno uniknąć i ciężko je wywołać. Przecież nikt sam na siebie nie sprowadza cierpienia. Nikt sam na siebie w sposób świadomy nie mówi, no to samochód dzisiaj oddaję złodziejowi. No to dzisiaj złamię sobie nogę. No to dzisiaj, nie wiem, zwalniam się z pracy i nie wiem, za co będę żył, prawda? Jeżeli te rzeczy spotykają nas, to zazwyczaj nie są naszym pierwszym wyborem, albo nawet nie zgadzamy się na nie. Bóg jednak je dopuszcza, aby czegoś nas nauczyć, aby pokazać nam prawdę, aby odciągnąć nas od tego, co nie daje szczęścia, a daje tylko iluzję szczęścia. Aby otworzyć nam oczy na Jego miłość i przez te oczy wlać Jego miłość do naszej duszy, do naszego serca. To, co możemy zrobić, co możemy uczyć się zrobić, to akceptować te zdarzenia w naszym życiu. Akceptować Boże dopusty i Boże decyzje. Możemy powiedzieć, Boże, naucz mnie zaufania, bo przecież nikt się nie rodzi z takim zaufaniem do Boga. Boże, naucz mnie akceptacji tego, co się dzieje w moim życiu. Boże, wyprowadź mnie z iluzji tego, co mnie otacza. Naucz mnie wdzięczności i wlej w moje serce miłość. Nawet jeśli nie do końca czujecie, że tak jest, to możecie to powiedzieć. Możecie to wyrazić. Możecie rozumem skierować swoje myśli i poprosić Boga, Boże, naucz mnie. To jest takie trudne, już nie mam siły, wszystko się wali, ale Ty możesz mnie nauczyć zaakceptować to, czego nie mogę zmienić. Zaakceptować tę drogę, którą mnie prowadzisz, którą mnie chcesz czegoś nauczyć. Jeśli chcecie, żeby Bóg dokonał tych rzeczy w waszym życiu, to możecie teraz ze mną powiedzieć Amen. Będę się modlił. Drogi Panie, Tobie wszystko oddajemy. Oddajemy to, do czego jesteśmy tak bardzo przywiązani i czego boimy się stracić. Naucz nas, Panie, pokładać tylko w Tobie całą naszą nadzieję i ufność. Naucz nas, Panie, akceptacji drogi, jaką masz dla nas.
I prosimy przez wzgląd na Twoje miłosierdzie, aby ta droga nie była zbyt szybka i zbyt gwałtowna, abyśmy, o ile to możliwe, nie musieli nadwymiar cierpieć, ale żeby ten proces był taki zrównoważony. Dodaj nam, Panie, siły, szczególnie tym, którzy cierpią z różnych powodów, a tym, którym jest lepiej, daj, Panie, wdzięczność i taką chęć wsparcia jeszcze tych, którzy są obok. Tobie, Panie, oddajemy cześć i chwałę za Twoje prowadzenie naszego życia aż do dnia dzisiejszego i wierzymy, Panie, że doprowadzisz nas do życia wiecznego, gdyż modlimy się w imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.